Witam Państwa w trzecim odcinku wideotutoriali poświęconych obsłudze platformy infosmsy.pl. W tym odcinku postaram się pomóc Państwu w zapanowaniu nad książką adresową. Zakładam, iż jesteście Państwo już zalogowani do naszego systemu, także aktualnie powinni Państwo widzieć stronę o nazwie Mój profil. Z lewej strony ekranu znajduje się menu. Menu to dostępne jest tylko po zalogowaniu. Odnajdujemy w nim drugą pozycję o nazwie Książka adresowa i klikamy weń, by przejść do strony poświęconej właśnie książce. W tej chwili nasza książka wygląda nader skromnie, ponieważ nie zawiera jeszcze żadnych wpisów. Szybko naprawmy ten stan rzeczy. W centralnej części tego widoku widzimy cztery przyciski: dodaj grupę, dodaj osobę, wczytaj książkę oraz pobierz książkę. W tej chwili będą nas interesować tylko dwa pierwsze z nich, czyli dodaj grupę oraz dodaj osobę. Dodajmy kogoś do naszej książki adresowej. Uczynimy to poprzez kliknięcie w przycisk dodaj osobę. Po jego uaktywnieniu pokaże nam się mały formularz, w którego pola zgodnie z opisami należy wpisać nazwę kontaktu oraz numer telefonu. Gdy wypełnimy odpowiednie pola treścią, klikamy przycisk Zmień w celu dodania wpisu do naszej książki. Kliknijmy zatem. Jak widzimy, pojawił nam się nowy wpis. Dodajmy jeszcze kilka osób. Ponownie nasza książka trochę się rozrosła. Dzięki niej nie będziemy musieli w przyszłości mozolnie wpisywać numerów telefonów, gdy zajdzie potrzeba wysłania wiadomości do kilku osób jednocześnie. Jeśli naszemu znajomemu, klientowi zmieni się numer telefonu, bądź będziemy chcieli poprawić na przykład literówkę w nazwie kontaktu, wtedy należy po prostu kliknąć w obiekt, który chcemy poprawić. Ponownie pojawi się nam znany już formularz. Tym razem jednak będzie wzbogacony o czerwony przycisk usuń, gdyż wybraliśmy element z naszej książki.
Poprawiamy ewentualne nieścisłości i klikamy przycisk Zmień. Załóżmy teraz, że jedna z osób z naszej książki adresowej przestała korzystać z dobrodziejstw telefonii komórkowej i najzwyczajniej w świecie nie posiada już telefonu, na który moglibyśmy wysłać do niej wiadomość. W takim wypadku wybieramy tę osobę z naszej książki i klikamy czerwony przycisk Usuń. Po jego kliknięciu system zapyta nas, czy jesteśmy tego pewni. Jest to ostatni moment na zrezygnowanie z pomysłu usunięcia wpisu. Jeśli nadal chcemy dokonać tego usunięcia, po prostu klikamy tak w okienku dialogowym, które pojawiło się po kliknięciu przycisku Usuń. Aby dodatkowo uprościć wysyłanie hurtowe wiadomości, możemy naszą książkę adresową zorganizować w grupy, by za pomocą jednego elementu wybrać wiele pozycji naraz. Stwórzmy sobie teraz grupę poprzez kliknięcie w przycisk Dodaj grupę. Tym razem pojawi nam się pojedyncze pole tekstu. Zmień. Do naszej listy w książce adresowej dołączył nowy element. Oznaczony on jest innym kolorem oraz pogrubioną nazwą, dzięki czemu łatwo rozróżnimy grupy i kontakty. Jeśli teraz chcemy jakieś kontakty dołączyć do tej grupy, po prostu kliknijmy w kontakt. Tym razem formularz, który nam się pokaże, będzie rozszerzony o istniejące w naszej książce grupy. Aby przypisać ten kontakt do jakiejś grupy, bądź grup, musimy zaznaczyć odpowiedni checkbox i kliknąć przycisk Zmień. Od teraz pod nazwą grupy wyświetlane są przynależne do niej kontakty. Z biegiem czasu i rozrostem naszej książki oraz naszej firmy czy też specyfiki użytkowania platformy infosmsy.pl może zaistnieć potrzeba zarządzania wieloma różnymi książkami adresowymi. W takiej sytuacji mamy możliwość pobrania książki na nasz komputer, zorganizowania nowej jej zawartości i po wykorzystaniu wczytania poprzedniej jej wersji. Aby pobrać książkę adresową z naszego systemu do swojego komputera w celu chociażby zachowania jej aktualnej kopii, należy kliknąć w przycisk Pobierz książkę. Po tej operacji powinno pojawić nam się okienko z zapytaniem, co też chcemy uczynić z plikiem, który pobierzemy z serwera. Wybierzmy opcję Zapisz jako. Po tej operacji wyświetli się klasyczne okienko zapisywania pliku, w wyniku czego zawartość naszej książki adresowej spocznie bezpiecznie w wybranym przez nas miejscu. Książkę tę oczywiście możemy edytować dowolnym zewnętrznym edytorem, Excelem czy też notatnikiem. Gdy aktualna zawartość naszej książki została zabezpieczona, możemy dokonać teraz dowolnych stosownych Do tej pory wpis Daniel Kowszun podepnijmy pod nowo utworzoną grupę. Podepnijmy także do niej jeden z już przypisanych kontaktów. Jak widać, wpis o nazwie Miś Uszatek znalazł się w obu grupach. Nie oznacza to oczywiście, że istnieje dwa razy w książce adresowej. Spróbujmy teraz usunąć grupę znajomi. Proszę zwrócić uwagę na pewien drobiazg. Ponieważ w usuwanej grupie znajdował się wpis o nazwie Daniel Kowszun, został on usunięty razem z grupą. Miś Uszatek jednak nie został usunięty, dlatego że należał także do innej grupy. Gdybyśmy teraz usunęli grupę o nazwie Idole, tym razem Miś Uszatek także zostałby usunięty. W tej chwili mamy przeedytowany stan naszej książki adresowej. Moglibyśmy teraz ponownie pobrać zawartość tej książki na nasz dysk i dysponować dwiema różnymi książkami, ładowanymi do systemu w razie potrzeby. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeśli chcielibyśmy teraz odzyskać naszą poprzednią zawartość książki, powinniśmy kliknąć w przycisk Wczytaj książkę. Po jego kliknięciu otworzy się standardowe okienko otwierania pliku. Wskażmy w nim poprzednio zapisaną książkę i zatwierdźmy ten wybór. Poprzednia zawartość książki została przywrócona. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam.